O, echo. Na rękę wygrałem 30 prawie fragów do 12, 13 deadów.
Zawsze gotowa do nauki. Protokoły gotowości do misji włączone. Mogę działać.
Odpowiadam za was tylko wtedy, gdy jesteście blisko mnie.
O! Ty, to mój sobowtór jest pa. Tylko nie mam biedak złotego młotu.
Hejka. Gdybym miała serce, to biłoby dla ciebie.
No dosłownie, ja też przecież spamowałem, mam tego samego skina, tylko ja mam złoty młot, no bo on biedny jest. Nie stać go na złotego młota.
Zmieniam pozycję.
Oni też mają echo.
Nabieram wysokości. Wróg namierzony. Sukces rodzi sukces. Wróg namierzony. Maksymalny poziom mocy osiągnięty. Zmieniam pozycję. Oczekiwany efekt.
Ja pierdzielę, 10.
Obwody adaptacyjne aktywne. Pięść zagłady. Maksymalizacja możliwości. Zgadnij, gdzie się tego nauczyłam.
Ja pierdzielę, jaką ja siekę tu robię.
Nabieram wysokości. Maksymalna skuteczność bojowa. Pozdrawiam.
19 fragów, co ja tu robię im?
Zbijam się.
Nowy main, nowy main. Uuu.
Obwody adaptacyjne aktywne. Hanzo. Namierzony.
No, zabił mnie. A, bo podbiegł z tym do mnie, no co za śmieć. 23 do 1. Że sam tu cisnę.
Analizowanie pod kątem możliwych Obwody adaptacyjne aktywne. Rein.
<laughs> Zabił ją szybko.
Przenoszę się wyżej.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Sukces rodzi
O, ja robię 29 do 1. Dobra, chyba zacznę grać Echo i to tak na poważnie, poważnie, bo przecież... Co ja tu robię w tym meczu? Zasiekę im. I to jeszcze ja się sam zabiję, co najlepsze, że zdechłem.
Nabieram wysokości.